Yo! Jestem. Jestem, zaraz parkuję. Jestem. Siemanko. No i co? Chodźcie, coś wam pokażę. Byłem na magicznej hałdzie u Prototype Factory, którego pozdrawiam. Filmik składa będzie soczysty. Było niesamowicie, pełno błota, dużo syfu, ale było fajnie. Kład jest sprawdzony na 100%. Przy okazji, bo wiadomo, jak coś buduję, to buduję okazyjnie, tak? No to kasa, dużo kasy, a tak to z okazji to da się jeszcze coś zbudować. Wyczaiłem coś ciekawego. Będąc na Śląsku, była okazja, żeby coś odebrać na weekend, więc musiałem zrobić 600 km do Szczecina. Leciałem jednym ciągiem. Tam musiałem załadować to na przyczepkę z gościem. Oczywiście pozdrowienia dla byłego właściciela tego sprzętu, bo był na tyle obrotny i kumaty, że we dwóch udało nam się 600 kilo wrzucić z przyczepki na przyczepkę ręcznie, także później musiałem się tam kimnąć. No i jakoś wróciłem, 2000 km testy. Przy okazji mogę wam zdradzić, że miałem glebę na kładzie, ale się uczę. Bolącą glebę, bo spadłem na kręgosłup. Przyczasło mnie 200 kilo i gdyby nie żółw, to pewnie miałbym plecy połamane. No tak to się zmieściło. Widzicie, co to się tam dzieje? To też będzie rozkminka, co z tego pojazdu można zrobić, bo okazało się... O kurczę. Tutaj widzę, coś tu chyba zleciało. No jakoś się to trzyma. Musiałem szybę jeszcze wyciągać z gościem, no bo widzicie, że... Ale to jest też ciekawy pomysł na pojazd. No, powiem wam szczerze, że no nie będę wam mówił, ile kosztował, ale jak mówię, że to była bardzo dobra okazja, więc mamy do tego takie kółka. Zobaczcie, zobaczymy, co z tego będzie dało się zrobić. Zobaczcie, co dorwałem. To jest to, o czym wam mówiłem. Jest to pojazd elektryczny Smile.
Został przywieziony z zagranicy, jest z papierami. Dajcie pomysł, co by z tego można było zrobić. Co wy widzicie, sterownik jest bardzo fajny, ciekawy. Zapi mocny, producent podaje ciągłego 12 kW. Silnik, o, zobaczcie, też silnik 3 kW, 40, nie, 60 V, chiński, a to jest przemysłowy 72 V, 4 kW. Więc można sobie wyobrazić, o, jak to wygląda. To w porównaniu do tego. Sterownik, z tego co czytałem, jest bardzo ładny. Tak jak mówię, cena tego pojazdu była bardzo okazyjna. Ja, tak jak wiecie, robię pojazdy i kupuję pojazdy tylko okazyjnie, bo tak to trzeba było mieć na to wszystko wór pieniędzy, jeszcze więcej czasu. Tak to wygląda. Zobaczcie. Kurczę, ten silnik mi się podoba naprawdę. To jest silnik i sterownik, to tu jest... No dlatego przede wszystkim to wziąłem, tak? Sterownik jest w bardzo dobrym stanie. Myślę, że silnik też odpali. Jest to w pełni ustawialne. Można tym parametrami konfigurować. Trzeba dokupić tylko takie urządzenie warte 900 zł i z tego co widziałem, to nie jest trudne. Więc nowy sterownik, nowe możliwości. Zobaczymy, trzeba wszystko badać. No i tak tutaj jest ta awantura, to wszystko trzeba połączyć jakoś, żeby to na razie odpalić. Drzwi się zamykają, o, będzie latane. Troszeczkę mechanicznie go tutaj już zrobiłem. Szyba jest, oczywiście. Także zobaczymy, muszę rozkręcić sterownik, skonsultować się z Prototype Factory, ustalić, jakie napięcie można mu tam podać. No i zobaczymy, nie? Jak to będzie się bujało. Wiadomo, że teraz to jest wersja pewnie light. Po odblokowaniu to pewnie będzie wtedy mnóstwo zabawy. Zresztą tak jak z quadem. Jak był zablokowany, to myślałem, że jeździ sztos, ale po odblokowaniu teraz to można powiedzieć, że to jest dopiero sztos. Nie wiem, można kabinę <laughs> zdjąć, no nie wiem, no różnie. Różnie to jest. Ja mam parę pomysłów, ze 3 pomysły już mam. Jestem. No i co? I tak wygląda odpalanie pojazdu. Mnóstwo kabelków. Schemat jakiś tam jest. Awantura jest. Tutaj zobaczcie, co się dzieje, ale Idzie, idzie. Och, już zobaczcie. Sztesy się szykują. No widzę, że to się zbiera jak takie autko dla osób, które już nie potrzebują życiowych wrażeń, więc na pewno będzie trzeba programator, żeby to podkręcić. Siema. Tak wygląda sprzęt. Tu już powoli demontujemy. Pytałem się Was, co byście widzieli najlepiej, żeby z tego zrobić. Więc myślę, że nie dało się tego odratować. Jeżeli chodzi o kabinę, bez sensu, dużo załatwiania, dużo roboty. To musi być raczej chyba zrobiony z tego Mad Max. Więc lecimy z tym wszystkim. Wyjeżdżamy z kabiną, podłączamy go. No i zobaczymy, jak wyjdzie nam nasz Mad Max. Oglądajcie, myślę, że będzie ciekawie. Tu widzimy ten silnik, sterownik Zapi. Już słyszałem od mądrych ludzi, że to fajny sterownik. Teraz trzeba zamówić tylko maszynkę, żeby go oprogramować. I zobaczymy, no. I pewnie będzie hałda wita. Hi, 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 hi. Jest, znowu w grze. Yo, siema. Niedziela jak niedziela, zobaczcie. No już jesteśmy na etapie powoli wstępnego kończenia i sprawdzania. Tak jak już kiedyś tam wspomniałem, pojazd za grosze robię wraz z synem, to znaczy no gdzieś tam robię, ja mu pomagam, podpowiadam. Tu mamy już gaz, hamulec, kierownicę, ładnie chodzi. Robimy to wstępnie tak, żeby to uruchomić i zobaczyć, czy to ma potencjał. Ja sądzę, jeżeli to miało nośność wszystkiego z kabiną, z ludźmi i z towarem tonę, to teraz jak to jest takie bardzo lekkie, gdzie można to podnieść, to myślę, że to będzie miało niezły potencjał. Sterownik Zapi, regulowany, ustawialny, silnik. Producent podaje 12 kW, także zobaczymy. Tu mamy SDI-ki, tak jak widzicie, pakiet 20S1P, 94 Ah, mechanizm różnicowy z mostem, opony nowe, także widzicie, powinno to całkiem fajnie chodzić. Wiadomo, teraz będzie soft start zamuła, ale jak to będzie miało potencjał, to i na soft starcie powinno fajnie chodzić. Kurczę, tak się zastanawiałem, zobaczymy, bo silniczek jest bardzo wydajny.
Zobaczymy, no. Nie ma co robić, to pada, to się coś tam działa, wydziwia. Już nie umiem doczekać się testów. Można tutaj <clears throat> dorobić jakąś pakę do lasu, po drzewo. Zobaczymy w ogóle, do czego się to będzie nadawało, tak? Czy do jazdy gdzieś tam rekreacyjnej bez szału, czy po prostu będzie można tym coś tam wozić i robić, zarabiać. Także myślę, że trzeba próbować. Czas pokaże, już jesteśmy bardzo blisko. Tak jak mówię, teraz jest etap podłączania, naładowane. Trzeba żyć i się bawić, nie? Także yo! No tak wygląda już pojazd, coś tam przerobiony. Testy trwają. Wrzuciliśmy błotniki, żeby nie chlapało. Co tutaj dodaliśmy? Oświetlenie. Tutaj będzie, tu jest normalne. Tu będzie belka oświetleniowa u góry. Tu mamy włącznik. Oczywiście ręczny. Płyn hamulcowy. To jest na razie na sztukę. Co tutaj jeszcze mamy? Aha, przerobiliśmy skrzynkę na baterię. Zrobiliśmy parę modyfikacji, takich na szybko, wiadomo, szybko ulepić. To pamiętamy. Włącz, wyłącz, stary hebel. No i co? I przyszedł czas, bo zawieszenie jest strasznie twarde, żeby wrzucić coś, co nam zostało z kładów. Więc wymyśliłem na szybko, że zrobimy na dole stalowy kielich, do którego przyspawamy uszy. No i zamontujemy coś takiego. Może to będzie lepsze od tego twardego amora, od tej sprężyny, więc zobaczymy. No i co no? Został zamówiony komputerek, można by tak to nazwać, czy maszynka, dzięki której można w pełni skorzystać z ustawień sterownika. Fajnie, bo robiliśmy pomiary i na pomiarach wyszło nam, że pojazd maksymalnie przy bardzo stromych podjazdach 45 stopni bierze 150 amperów. Producent podaje, że Można z niego brać 275 amperów ciągłego z baterii. Więc jak tak by było, to powiem Wam, że jest duże prawdopodobieństwo, że to będzie lepiej chodziło od quada. Fajnie, bo dzięki tym oponom naprawdę wszędzie, z wszystkiego da się wyjechać. Siemano. Tak to wygląda. Błotniki na szybko gdzieś tam zamontowałem. Mówię, to wszystko jest testowane na szybko. Tutaj wygiąłem, co nie było łatwe, bynajmniej dla mnie, kawałek płaskownika. Zrobiłem oświetlenie na szybko. Oświetlenie działa. O. No i co? I w ciągarkę wrzuciłem, bo szkoda by było gdzieś się zakopać i ręcznie go wyciągać, ale wyciągarki jeszcze nie mam podłączonej. Zmniejszyłem skrzynię, zrobiłem ładowanie, jeszcze tylko chłodzenie na sterownik. A i najważniejsze, dzięki znajomemu, który ma warsztat, wymieniliśmy sprężyny. Dałem od quada. Teraz zobaczcie, to wszystko teraz się rusza, pracuje. Wcześniej to było twarde, sztywne jak decha. Strasznie się skakało na fotelu. Teraz zobaczymy, spróbujemy, jak to teraz działa. Także jał. Siema. Dalsza część samochodzika. Tak już powoli wygląda. Zobaczcie. No i co? Kupiłem parę rurek. Troszeczkę kolanek. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Robię jakąś tam wstępną klatkę. Paka już można powiedzieć, że praktycznie prawie jest. Czekamy na komputerek. Zaraz wrzucimy pasy, te sprawy, także no, będzie się działo. No i tu widać, już przygotowywuję jakieś tam pierwsze rurki. To wszystko będzie demontowalne, to będzie można rozkręcić. Będą kolana, uchwyty. Myślę, że to nie będzie tak źle wyglądało. Jest! Czarna stal. O.